Micromoments w marketingu. Jak wykorzystać krótkie chwile decyzji klienta? Micromoments to krótkie momenty, w których użytkownik podejmuje decyzję lub szuka szybkiej odpowiedzi na pytanie. Są to chwile typu chcę wiedzieć, chcę iść, chcę kupić i chcę zrobić. W świecie, w którym wiele działań odbywa się spontanicznie, marki mogą zyskać, odpowiadając na te potrzeby w czasie rzeczywistym. Polecamy dostosować treści, reklamy i SEO do zapytań, które klienci mogą zadawać w takich micromoments. Dostosowanie strategii do micromoments pozwala zwiększyć widoczność marki dokładnie wtedy, gdy klienci są gotowi do działania. To sposób na wykorzystanie nagłych impulsów użytkowników i nawiązanie z nimi skutecznej interakcji. Obserwuj profil media4web.pl. Teraz co 3 dni przez rok tłumaczymy hasła marketingu online.